Cześć, witam Was z wielkopolskiego pięknego lasu i dzisiaj, spacerując pomiędzy drzewami, leśnymi ścieżkami, chciałbym porozmawiać o tym, w jaki sposób każdy z nas, bez względu na to, gdzie się znajdujemy, może zapobiegać lub minimalizować skutki takich tragicznych wydarzeń, jakie nawiedziły w ostatnim czasie południowo-zachodnią Polskę. Oczywiście myślę tutaj o powodziach. Politycy mówią oczywiście o zbiornikach retencyjnych, no i oczywiście są one potrzebne, one chronią ludzi przed skutkami powodzi, ale żeby tym powodziom zapobiegać, musimy zmienić nasze podejście do ochrony środowiska, do lasów. Wielu z Was teraz pewnie zastanawia się, w jaki sposób drzewa mogą zapobiegać powodziom i przyczyniać się do tego, żeby tak tragicznych w skutkach wydarzeń po prostu nie było, albo żeby były w znacznie mniejszej skali. Pierwszy taki bezpośredni punkt to taki, że drzewa poprzez liście, poprzez gałęzie i system korzeniowy absorbują wodę, po prostu ją zatrzymują i zapobiegają spływaniu po powierzchni gleby. Korzenie drzew, korzenie roślin powodują, drążąc glebę, że woda tymi kanalikami, korytarzykami łatwiej dostaje się w jej głąb, nie spływa po powierzchni ziemi. Powierzchniowy spływ, jak widzieliście, jest bardzo groźny. Te piękne liście i piękne gałęzie w czasie ulewnego deszczu, w ogóle w czasie deszczu, są naturalną barierą, która powoduje spowalnianie, opadanie wody na ziemię, a w ten sposób oczywiście powierzchniowego spływu gwałtownych strumieni wody. Jest tutaj wiele drzew obumarłych, możemy zaobserwować system korzeniowy takiego drzewa. Zresztą wielu z Was na Waszych ogródkach wyrywało uschniętą roślinę i przyznacie pewnie rację, że taki system korzeniowy stabilizuje glebę. Jeżeli wyrwiecie, ta gleba jest przyczepiona do korzeni, trzeba ją czasami opukać, żeby pozbyć się tej gleby z systemu korzeniowego obumarłej rośliny. No i ma to niebagatelne znaczenie. Jeżeli brakuje roślin, brakuje drzew i na skałach jest sama ziemia, po prostu woda gwałtownie płynąc ją ze sobą zabiera i tutaj dochodzi do następnego przykrego w skutkach zdarzenia. Po prostu nie będzie na czym za chwilę odbudowywać lasów, bo na skale las po prostu nie urośnie.
Czujecie ten wspaniały mikroklimat, który panuje w lesie? Ja chyba dzisiaj bardziej, ale lasy mają to do siebie, że ochładzają powietrze, wilgotność jest tutaj większa, no i w ten oto sposób woda nie paruje tak szybko. Postaramy się teraz dostać na troszeczkę bardziej podmokły teren, żeby poruszyć następną kwestię właśnie absorpcji i zdolności retencyjnych lasu. O! Spójrzcie, jak tutaj ziemia chlupie pod nogami. Jest to dowód na kolejną rolę lasów. Cień, który tutaj pada, znakomicie chroni nie tylko wodę, która bezpośrednio jest tutaj w lesie, ale także wody gruntowe. Po prostu lasy powodują, że ziemia tak szybko się nie nagrzewa i ta woda nie paruje. Zobaczcie, ten las działa po prostu jak gąbka. Zatrzymuje wodę i w terenach takich, gdzie istnieje ryzyko powodzi, na pewno zapobiega takim nagłym powodziom. Woda z takiego lasu zbyt szybko nie spłynie, zatrzymana przez system korzeniowy. No i kolejna rzecz. Wiele mówimy o budowaniu zbiorników retencyjnych, a lasy po prostu zwiększają zdolności retencyjne terenów. Jeżeli na wałach przeciwpowodziowych rosną drzewa, to jest najlepsze, co może być. Mam nadzieję, że podczas tej krótkiej leśnej wędrówki udało mi się przekonać Was do tego, że warto dbać o drzewa otaczające nas środowisko, o lasy i że nie pozostanie to bez wpływu na to, co dzieje się wokół nas. Nie do końca też zgadzajcie się z politykami, którzy w cyniczny sposób wypowiadają się o ochronie środowiska, nazywając ją religią klimatyczną. Róbcie swoje, dbajcie o drzewa, dbajcie o środowisko, a ono na pewno Wam się odwdzięczy. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Jeśli Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli tego do tej pory nie zrobiliście i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!